W tym filmie dowiesz się, jak skonfigurować licznik energii z interfejsem Modbus. Rozpocznij od głównego ekranu przekazania do eksploatacji. Wybierz Komunikacja z instalacją. Wybierz R S czterysta osiemdziesiąt pięć podłączony do licznika. Dotknij przycisku Modbus Multi-Device. Następnie wybierz Dodaj urządzenie Modbus i wybierz Licznik. Następnie dodaj licznik. Teraz skonfigurujmy parametry licznika. Dotknij przycisku Funkcja licznika. Teraz będziesz musiał wybrać jedną z opcji zgodnie z Twoją instalacją. W tym przypadku wybierzemy Eksport i Import. Dotknij przycisku Wstecz. Teraz wybierz opcję I D urządzenia. Aby skonfigurować identyfikator Modbus licznika, należy wprowadzić numer I D urządzenia. Domyślnie I D urządzenia to dwa. Upewnij się, że ustawienia licznika odpowiadają I D urządzenia wprowadzonemu na tym ekranie. Dotknij przycisku Gotowe, a następnie dotknij przycisku Wróć. Teraz skonfigurujmy wartość znamionową przekładników. Należy wprowadzić taką samą wartość jak wartość znamionowa przekładnika używanego w instalacji. Dotknij przycisku Gotowe, a następnie dotknij przycisku Wróć. Wybierz topologię sieci. Ponieważ licznik w tym przykładzie jest w topologii sieci gwiazdy, wybierzemy Y. Jeśli Twój licznik ma ustawienia sieci w topologii trójkąta, wybierz delta. Naciśnij przycisk Wstecz, a następnie kliknij Ustaw i zobacz status. Na ekranie statusu licznika pojawią się napięcia fazowe, prąd i moc. Pozwoli to na szybkie zorientowanie się w stanie instalacji. Ponieważ wybraliśmy opcję Eksport i Import, kierunek przepływu prądu lub energii jest również pokazany. Zauważ, że ekran stanu licznika jest inny dla każdej funkcji licznika. Wybierz Gotowe i to wszystko. Pomyślnie skonfigurowałeś licznik energii z interfejsem Modbus. Aby uzyskać więcej informacji na ten temat, odwiedź naszą stronę internetową i nasz kanał YouTube.